Witam Państwa bardzo serdecznie. Jan Śpiewak, to jest telewizja wPunkt, a dzisiaj, szanowni Państwo, mamy bardzo ciekawą rozmowę, bo redaktor naczelny naszej redakcji, naszego portalu i naszej telewizji jest w Kijowie. Przedostał się tam wczoraj po wielu trudach. Witam Cię, Michale, bardzo serdecznie.
Cześć, Janku.
Cześć, powiedz, jak, jakie nastroje są w Kijowie, jak sytuacja wygląda dla człowieka, który no, dopiero co przyjechał do tego na wpół oblężonego przez Rosjan miasta.
Cieszę się, Janku, że w końcu uda nam się pogadać. Często gadamy ze sobą prywatnie. Fajnie, że mamy okazję porozmawiać w końcu w telewizji. Przyjechałem do Kijowa wczoraj. Wjazd był trudny. Na dobrą sprawę teraz pod kontrolą ukraińską znajduje się takie wąskie gardło, którym się wjeżdża do tego miasta. Ono jest chronione przez checkpointy ukraińskie. I tutaj od razu z góry muszę wam powiedzieć, że my, korespondenci, którzy znajdujemy się w Kijowie, możemy tak naprawdę mówić wam może dziesięć procent tego, co tutaj widzimy i tego, co wiemy. No wynika to z tego, że po prostu wspieramy i popieramy wojska ukraińskie i chcemy, żeby ta informacja na temat ich różnych działań, pozycji, ewentualnej siły się nie przedostawała do mediów, więc postaram się tak mówić, żeby tutaj tych najważniejszych informacji z punktu widzenia wojskowego nie zdradzać. No słuchajcie, przyjechałem, niestety po drodze wpadłem, wjeżdżając do Kijowa w taką, można powiedzieć, zaporę przeciwczołgową. Było bardzo ciemno, wyłączone były wszystkie światła na wjeździe do Kijowa, nie było żadnych innych aut. Ja tą drogę przez ten odcinek jechałem zupełnie sam i w moim małym samochodzie mam światła, które może sięgają maks na trzydzieści czterdzieści metrów do przodu. One jeszcze były zabłocone od tego śniegu, od błota, w związku z tym ich zasięg był jeszcze krótszy. I zanim się zorientowałem, wjechałem po prostu w zaporę. Przebiłem sobie tym sposobem wszystkie opony, ale już te opony udało się naprawić. Tutaj dzięki ofiarnej pomocy żołnierzy ukraińskich, tutaj chylę czoła do armii ukraińskiej, która bardzo pomaga dziennikarzom. Jestem w Kijowie tutaj od no, niecałych dwudziestu czterech godzin. Atmosfera jest Tak, taka, jaką można się spodziewać w oblężonym mieście. No, ludzie są przestraszeni, ale są zdeterminowani, bo to naprawdę trzeba być głupkiem, żeby się nie bać. No, wokół wszędzie są siły wroga i to wroga, który no, ludzie tutaj z Kijowa opowiadają sobie nawzajem te historie, co się stało w Buczalu, w Hostomelu, co się stało w Irpieniu. To są może historie, które my gdzieś tam słyszymy z telewizji, to są historie, które żyją. No tutaj do tego miejsca się zna, zna, znajduje. Bez przerwy przychodzą nowi uciekinierzy, informują nas o tych po prostu drakońskich, bezprecedensowych atakach na ludność cywilną, którą przeprowadzają wojska rosyjskie. Także jeżeli miałbym opisać to, jak ludzie tutaj się czują, to powiedziałbym tak. To jest oczywiście strach, ale to jest też determinacja.
A powiedz, jak wygląda sytuacja ze strony wojskowej? Czy to faktycznie jest tak, że ukraińskie wojska sprawiają wrażenie, no czy widzimy, prawda? Ja sam się zastanawiam często, czy nie jestem ofiarą proukraińskiej propagandy w internecie, ale to wyglądało jak, wygląda jakby wojska ukraińskie były bardzo dobrze przygotowane, jakby faktycznie były w stanie nawiązać równorzędną walkę z wrogiem. Ta machina wojskowa ukraińska, ona przynajmniej z punktu widzenia człowieka w Warszawie robi ogromne wrażenie. Wszyscy mówili, że prawda, na początku Rosjanie wydawało się, że pokonają Ukraińców bardzo łatwo, bardzo szybko. No a tutaj jest druga, drugi tydzień walk. Żadnych celów strategicznych nie zostało, nie zostały one osiągnięte przez wojska rosyjskie. Więc jak twoim zdaniem, no wiem, że nie jesteś ekspertem militarnym, no ale jak to wygląda z twojej perspektywy, jak wygląda ta organizacja wojskowa, jak w ogóle wygląda organizacja całego państwa? Też mnie to bardzo interesuje, jak wygląda codzienne życie po prostu w tak oblężonym, no w półoblężonym mieście.
Mogę powiedzieć na pewno moje wrażenia z tych moich kontaktów tutaj z wojskiem ukraińskim. Słuchaj, no przyjeżdżając na Ukrainę spodziewałem się, że to będzie z jednej strony profesjonalna rosyjska armia, a z drugiej strony to będzie takie zmilitaryzowane pospolite ruszenie po stronie ukraińskiej. To, co zobaczyłem, faktycznie mnie zaskoczyło. To, co widzimy po stronie Ukrainy, to jest naprawdę doskonale zorganizowana machina wojenna, która działa. To nie są jakieś tam grupki gają z karabinami, zastanawiając się, co zrobić dalej. Tutaj naprawdę mamy do czynienia z prawdziwą armią i to taką naprawdę na wzór zachodni, natowski. Jeżeli spojrzymy teraz jeszcze na ten sprzęt, który oni otrzymali, Jeżeli spojrzymy na wyszkolenie ich, sposób, w jaki się komunikują, przemieszczają, jak przemieszczają jednostki. Oczywiście nie mogę podawać wam żadnych szczegółów, ale to jest, słuchajcie, z prawdziwego zdarzenia armia. To nie są żadne grupki, to są po prostu świetnie zorganizowane jednostki. Wiadomo, że przy tych jednostkach znajdują się też jakieś jednostki bardziej cywilne, czy bardziej takie ochotnicze. To, co widać, że Ukraińcy dopracowali do perfekcji, to jest to łączenie ze sobą różnych oddziałów. Oni łączą ze sobą oddziały na przykład ciężkie, lekkie i do tego jeszcze takie powiedzmy bardziej ochotnicze. Przez to te ochotnicze oddziały zyskują dodatkowe doświadczenie, pracując przy tych właśnie starszych w boju kolegach, a ci doświadczeni żołnierze ukraińscy dostają dodatkowe wsparcie w postaci dodatkowych rąk do pracy gdzieś tam przy logistyce. Także robi to naprawdę niesamowite wrażenie i z takiego punktu ludzkiego, słuchaj, ja nigdy w życiu nie miałem okazji spojrzeć w oczy ludziom, e, którzy są gotowi na śmierć. I, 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 i nie wyobrażałem sobie czegoś takiego, bo i to, to zmienia ciebie. Na, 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 naprawdę w momencie, jak staniesz przed takim wyborem wewnętrznym i postanowisz sobie taką decyzję, że od tego momentu jestem gotowy zginąć, to to widać. To się po prostu manifestuje na twarzy, to się manifestuje w ludzkich oczach.
Mhm.
Taka zimna determinacja. I, i to widzę po ukraińskiej stronie i to jest po prostu niesamowite. Oni mi mówią, tutaj bez przerwy po, po, powtarzają, że Putin nie wie, co zrobił, dlatego że my będziemy tu ginąć, ale my nie oddamy Kijowa. My po prostu o każdy metr, każdy centymetr, każdą kamienicę, każdą dzielnicę będziemy walczyć i będziemy ginąć. I nie sądzę, żeby oni mieli tak dopracowane sztuki teatralne, żeby to zmyślali. Widać, że oni mówią prawdę, że ta determinacja i ludzi są ogromne. Tutaj jedna z osób, która bardzo mi pomogła, to jest żołnierz ukraiński, który mieszkał w Gdańsku i tak samo on i jego koledzy to są ludzie, którzy często wrócili z zachodu, przyjechali tutaj specjalnie walczyć, walczyć o wolność, walczyć o swój dom, walczyć o to, żeby kiedyś jednego dnia, jak wrócą na Ukrainę, czy tak będą starsi, czy na emeryturę, żeby mieli dokąd wracać. I, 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 to, i ta emocja jakby to jest, to, to, to jest silniejsze niż jakiekolwiek bomby. To jest silniejsze niż jakiekolwiek czołgi. I, i to chyba powiedział generał Polko parę tygodni, chyba z ty, tydzień temu powiedział, no dobra, co z tego, że Rosjanie powiedzmy zajmą jakieś miasto i, i jesteś takim rosyjskim czołgistą i się przez to miasto jesteś w stanie przejechać tym czołgiem. No w porządku, jesteś w stanie się przejechać, zająłeś w cudzysłowie to, to miasto, ale teraz wyjdź z tego czołgu i zrób siku. Tak? I to będzie największy pro, pro problem, że ludność jest niesamowicie zdeterminowana i, i, i dzisiaj jak widzę ilość cywilów, którzy, którzy sięgnęli po broń, którzy są gotowi walczyć, to znaczy, że nie będzie łatwo, nie będzie naprawdę łatwo Putinowi zdobyć Kijowa. Czeka go tutaj, czekają go tutaj nie lada niespodzianki.
No ja też sobie tego nie wyobrażam, jak ma zamiar Putin z tak niewielką tak naprawdę siłą, sto tysięcy tak żołnierzy, zająć dwumilionowe miasto i to są siły rozrzucone, rozumiem, po całym kraju. Ja tak jak powtarzam, no nie jestem ekspertem militarnym, ale wracając jeszcze do tej to, tożsamości ukraińskiej, no, czy to jest troszeczkę taka wojna, bym powiedział, która stworzy finalnie, ukształtuje ten naród, prawda? Mieliśmy do czynienia, przecież na wschodzie Ukrainy było bardzo wiele osób, które głosowało na Janukowycza, prawda? Ich językiem jest pierwszym rosyjski. Ta ukraińska tożsamość zawsze mówiło się, przynajmniej w Polsce, tak, że ona jest taka, no nie jest do końca silna. Czy to jest taki ostateczny akt tworzenia nowoczesnego europejskiego narodu ukraińskiego? Czy ten naród już się stawał wcześniej? Czy to jest pater- z mojej strony jakieś zbyt paternalistyczne myślenie? Jak, jak ty to widzisz?
Wiesz co, jeżeli miałbym to porównywać, to powiedziałbym w ten sposób. Wojna w Donbasie i jej najbardziej intensywna część lata dwa tysiące piętnastym szesnastym, to można porównać do powstania czy do konstytucji w Polsce, gdzie ta narodowość została w jakiś sposób uformowana w Polsce, w takim sensie sięgającym poza te klasy uprzywilejowane. A dzisiaj, jeżeli mielibyśmy to porównywać do historii Polski, to powiedziałbym, że listopadowe. I tak jak mówisz, nastroje się niesamowicie zmieniły. Jeżeli tutaj ktoś miał jakieś takie tendencje prorosyjskie, czy proputinowskie, czy może nie był pewien, czy U- U- Ukraina powinna być niepodległa, czy może być w jakimś układzie z Rosją, to dzisiaj jest pewien. Dzisiaj jest pewien, że nie powinna być. Dzisiaj jest pewien, że powinna być niepodległa. I naprawdę wydaje mi się, że po tym konflikcie ten taki duch ukraińskiego narodu, on będzie jeszcze silniejszy. I też trzeba zwrócić uwagę na to, że tutaj formowanie się tego ducha narodowego, ono jest na różnych etapach zależnie od długości geograficznej, na której jesteśmy. Jeżeli spojrzymy na zachód Ukrainy, czyli Lwów i te oblasty, które otaczają Lwów, ta y, świadomość tego, że oni są Ukraińcami, to poczucie dumy z narodu ukraińskiego, ono jest y, prastare. Można powiedzieć, że ono sięga setek lat wstecz. Tam jest taka bardzo silna kozacka niepodległość. Na wschodzie ten proces ukraizowania się tych ludzi też następuje od bardzo długiego czasu. I ci ludzie już, jeśli, już nawet przed pomarańczową rewolucją, oni uważali się za Ukraińców, oni nie chcieli być z Rosją, oni chcieli być Ukrainą, w ten sposób głosowali i tak dalej. Ale Putin ten proces przyspieszył. Putin po prostu przyspieszył ten proces o pięćdziesiąt lat, o sześćdziesiąt lat i sprawił, że ci ludzie, którzy, u których takie poczucie przynależności gdzieś tam być może formowało się, było w zalążku, czy było w dwóch trzecich, ono już dzisiaj jest po prostu na sto procent.
Mhm.
Więc w sensie takich... Mhm.
Okej, a wracając jeszcze do twojej podróży, bo, bo przejechałeś całą, całą długość, tak, odbyłeś od granicy, prawda, do Lwów, Kijów. Opowiedz może parę zdań, jak sytuacja wygląda na granicy, co, czy, czy Polska tutaj robi wszystko, co może i jak, jak, co byś powiedział, jakby, jak wygląda, jak, no po prostu jakbyś, jakie są twoje wrażenia z tej, z tej podróży, którą odbyłeś w ciągu tych ostatnich dwóch dni?
No powiem ci tak, w Przemyślu i w Medyce poznałem członków tej międzynarodowej brygady. Wprawdzie nie zgodzili się na nagranie, chcieli pozostać anonimowi, ale to, co najbardziej mi się wkuło w pamięć z tego pobytu w Medyce, to oczywiście po pierwsze ogromna tragedia humanitarna, o której za chwilę powiem, ale po drugie też obecność tych członków tego międzynarodowego batalionu. I tutaj naprawdę mogę powiedzieć, że przy żołnierzach tego międzynarodowego batalionu jacyś kadyrowcy czy jacyś Czeczeni wyglądają naprawdę jak niewinne dzieci. Ludzie to są w dużej mierze członkowie byłych oddziałów specjalnych, najbardziej elitarnych z całego świata. W naj, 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 najlepszą broń. Czeczeni biegają z, z, z kałasznikowami i z walkie-talkie ze sklepu dzie- dziecięcego, tak jak ostatnio widzieliśmy na jednym ze, ze, ze zdjęć, no to w ogóle to jest inna klasa, tego, tego w ogóle nie należy porównywać. Więc, więc to wydaje mi się będzie istotny element, który zostanie wprowadzony tutaj do gry, no bo ci ludzie mają też sobie niesamowitą taką determinację moralną.
Bo oni uważają, że Ukraina ma rację, że Ukrainę trzeba wspierać. I to są ludzie, którzy przylecieli tu, nie wiem, z Ameryki Południowej, z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych, którzy przelecieli na drugi koniec świata, żeby walczyć i żeby ginąć. Więc tutaj ich determinacja jest po prostu ogromna. No jak się porówna ich do jakichś tam chłopców rosyjskich siedzących w czołgach, myślących, że jadą na ćwiczenia, to jest bez porównania. Jeżeli chodzi natomiast o kryzys humanitarny, to faktycznie tam nastąpiło takie polskie pospolite ruszenie i to bardzo widać. Tam jest bardzo dużo organizacji pozarządowych, tam jest też bardzo dużo takich no, pojedynczych po prostu Polaków, którzy gdzieś ruszyli ze swoich domów, żeby, żeby pomagać. Wiesz, no, ludzie, którzy tam przyjeżdżają, oni są zdesperowani, oni są smutni, ale spotykają się z takim jakby światełkiem nadziei i, i, i jakby w tym całym roku tej wojny i w tych wszystkich okrucieństwach, to jednak medyka jest takim trochę światełkiem, jest czymś, pozy- jest czymś pozytywnym.
Powiedz nam, czy państwo polskie w ogóle i jakby e, społeczeństwo polskie, jak jest odbierane dzisiaj w Kijowie? Jak, czy, e, jak, e, jakie są, jakie są reakcje, jak mówisz, że jesteś z Polski? Czy jesteśmy pozytywnie odbierani? E, czy faktycznie ten wysiłek, który tutaj podejmujemy w Polsce, ogromny wysiłek przyjęcia e, faktycznie milionów, e, no już blisko, zaraz będzie dwa miliony uchodźców, prawda, e, opuściło Ukrainę, zdecydowana większość trafiła do Polski. Czy ten wysiłek jest, no, widzą go również Ukraińcy tam na miejscu?
Wiesz co, to są faktycznie niesamowite sceny, to co mnie tutaj spotyka, jak mówię, że jestem Polakiem. Czy jak przyjechałem do Lwowa, czy później byłem w Winnicy, czy byłem w Białej Cerkwi, czy tutaj w Kijowie. Nawet rośli mężczyźni, oficerowie, żołnierze armii ukraińskiej, jak słyszą, że jestem z Polski, rzucają mi się w ramię, dziękują, przytulają, dają mi jedzenie. Wczoraj jak przyjechałem tutaj do takiego miejsca, nie mogę zdradzić więcej szczegółów, ale mogę powiedzieć, że mieszczą się tutaj wojska ukraińskie, to do, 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 dostałem trzy kolacje, ponieważ trzy jakby niezależne pododdziały usłyszały, że jakiś Polak przyjechał i trzy oddziały, każdy z nich w końcu te posiłki. Dzisiaj praktycznie bez żadnego wspomnienia oni to, to auto, które tutaj mam, które ma przebite opony, po prostu wzięli, e, załatwili kogoś, kto załatwił nowe, op- no, nowe opony i w tej chwili i w tej chwili re, re, reparowane. Podobno mieliśmy sytuację jednym z checkpointów, kiedy jechałem akurat z dziennikarzem, który był z Austrii, no i nas oficer ukraiński na widzą polskie, nie widzą, o co chodzi, więc proszą nas na bok. No i najpierw ten Austriak podaje paszport, on tam bez żadnego entuzjazmu, nic do niego nie gada. Później ja mu podaję e, paszport polski, mówi: o, Polacy, bracia, super, że jesteście, cieszymy się bardzo. I, i takich historii tutaj dziennie przydarza, przydarza mi się kilka, więc można by bardzo długo opowiadać. Więc, więc naprawdę muszę powiedzieć, że to jest w ten sposób zauważane. Widzę, że jest taka kategoria, że są Gruzini i Polacy. I my jesteśmy jakby w tej takiej grupie, że tutaj mówi się, że bracia Ukrainy to są Gruzini i to są, i to są Polacy. I oni bardzo doceniają tą całą sprawę z przyjęciem, no już można niedługo mówić, milionów uchodźców do Polski. Oni dostrzegają ten gest, oni wiedzą o tym i niekoniecznie muszą o tym wiedzieć z mediów, ale wiedzą o tym z pierwszej ręki, ponieważ to są często rodziny tych żołnierzy, którzy tutaj bronią, walczą, giną. To są ich matki, to są ich dzieci, to są ich, które dzisiaj bezpiecznie mieszkają w Polsce.
Mhm. A kończąc może te, ten wywiad powoli, jak ogólnie jest odbierana postawa Zachodu? Czy te sankcje, które zostały nałożone na Rosję, czy one są zdaniem Ukraińców wystarczające? I czy faktycznie jest tutaj, nie wiem, czy Niemcy są jakoś, te, no to te działania niemieckie wcześniej, tak, no jakby w Polsce są bar- bardzo krytycznie, prawda, podchodzimy do postawy Niemców po zajęciu Krymu. Czy tutaj jakby, jak te opinie są rozłożone, czy ogólnie postawa Unii Europejskiej jest, no, że tak powiem, pochwalana w Kijowie? Jak, i, czy, i czy te głosy tutaj jakoś się rozróżnia faktycznie te państwa działające na Zachodzie? Czy są, i jakie są żądania, czy też oczekiwania Ukraińców względem no, Unii Europejskiej i NATO?
Słuchaj, jeżeli chodzi o sankcje wprowadzone przez Unię Europejską, to nie ma na dobrą sprawę Ukraińca, który by nie powiedział, że oni się tego nie spodziewali. Nie spodziewali się, że Unia Europejska tak mocno zareaguje. Spodziewali się, będąc nauczeni bardzo przykrym doświadczeniem, tym doświadczeniem z punktu widzenia lat dwa tysiące czternastego, kiedy wybuchła wojna w Donbasie i zajęto Krym i Zachód nie robił nic, więc oni doświad- na, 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 na tym olbrzymim zawodem spodziewali się, że Zachód nie zrobi nic. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że jednak wybrał dosyć dobry moment na atak, ponieważ Zachód podnosi się z kryzysu pandemicznego. Jak wiemy, pieniądze zostały wydane na tego rodzaju pomoc rządową, na, na wspieranie gospodarki i w związku z tym wykalkulował, że Zachód tutaj będzie cały czas z tym, tym, tym kowidem, a i Ukraińcy pomyśleli, pewnie będzie tak, jak było ostatnio, czyli nie będzie nic, Zachód nam nie, nie pomoże. I ich bardzo to pozytywnie zaskoczyło. Nie spodziewali się takich drakońskich wobec Rosji i teraz wszyscy mówią jednym chórem, mówią zgodnie, że na tym się nie może skończyć. Skoro to działa, skoro gospodarka rosyjska stoi przy załamanie, pójść o krok i musimy w tej chwili pieniądze za ten gaz. Bo nie może być tak, słuchaj, że my dzisiaj jako w setki milionów euro dziennie Rosji na armię, którą zaraz do tego, żeby zaatakować. Czyli my na dobro dzisiaj jako Zachód no, fundujemy Rosjanom ten adwenturyzm wojenny. Pytanie jest oczywiście o poświęcenie, no, bo to poświęcenie na koniec dnia będzie dotyczyło Polaków. Polacy będą musieli zapłacić cenę po, po, po podwyższeniu. Polacy wydają się dzisiaj na gotowi. Tak jak z nimi rozmawiam, no to mówią mi, że no, będzie trzeba po prostu to zrobić. No społeczeństwa Zachodu nie są, niestety. I tutaj tego może być taki rozdźwięk, może okazać się, że Unia Europejska, która do tej pory jednoznacznie dociskała Rosję, da, da, dalej już tak nie będzie i to może się jakoś politycznie po, po podzielić. No co ciekawe z punktu widzenia po polityki, bo jesteśmy kanałem politycznym, dużo politycy gadamy, no to nigdy bym się nie spodziewał, że w jednej drużynie stanie Scholz i Orban. <laughs> Także to takie spore, spore zaskoczenie polityczne. Bo obydwoje, jak, jak wiemy, chcą dalej, żeby ten gaz, przynajmniej w, w tym okresie krótkoterminowym, z Rosji płynął.
Mhm. E, Michał, no, e, trzymamy kciuki za ciebie, uważaj na siebie, e, relacjonuj, co tam się dzieje. E, no i co, może coś jeszcze na koniec chcesz nam powiedzieć z Kijowa?
No powiem wam teraz, co się stanie w najbliższym czasie. Tutaj faktycznie słychać pogłoski o tym, że ten pierścień wokół Kijowa jest zamykany przez wojska rosyjskie, aczkolwiek komunikaty tego typu płyną już od wielu dni. Z kolei dzisiaj rano spłynęła zupełnie nowa informacja o tym, że tutaj pojawiają się jakieś kontrofensywy wokół Kijowa ze strony ukraińskiej. Także myślę, że póki co Kijów jest otwarty, do Kijowa jest normalny wjazd, wyjazd. Tylko trzeba uważać na te zapory przeciwczołgowe, żeby w nie nie wjeżdżać. I tutaj wszystkich ostrzegam kolegów, koleżanki, dziennikarzy, którzy będą próbowali wjechać. Może nie róbcie tego nocą, tak jak ja to zrobiłem, tylko zróbcie to w ciągu, w ciągu dnia. I, i no, spróbuję dzisiaj podjechać do ambasady polskiej, porozmawiać z polskim, z, z polskim ambasadorem. Wczoraj byłem w T V P i u Doroty Mosiewicz, jeszcze dzisiaj też będę znowu w T V P World, także tutaj mamy też sporo pracy związanej z relacjonowaniem i wrzucaniem kolejnych materiałów. No i będę też starał się na bieżąco wszystkich informować, tak pokazywać takie codzienne życie. No wczoraj wrzuciłem ten materiał o schronie, jak wygląda taki schron w Kijowie. Możecie sobie zobaczyć to i to, to jest na kanale.
Chętnie wrzuciłbym jakieś takie scenki z życia codziennego, ale powtarzam, to jest niestety bardzo, bardzo utrudnione. Ukraińcy naprawdę nie chcą, żeby tu cokolwiek w Kijowie było nagrywane, bo tak jak wspomniałem na samym początku, szykują pułapki, zasadzki, różne niespodzianki na Rosjan, także no, niektórych informacji niestety no, nie możemy podawać.
Jasne. Jeszcze raz, Michał, wielkie dzięki. Uważaj na siebie, pamiętaj o swoim bezpieczeństwie i wszystkiego. No i trzymamy kciuki oczywiście za całą Ukrainę, za wszystkich mieszkańców Kijowa. Do zobaczenia.
Dzięki, Janku. Cześć.